Yo, siemaneczko, z tej strony Lenel i słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku kupujemy sobie bezpłatnie siedzibę w Maze Banku. A takie pytanie, a to jest też za darmo, czekaj. Yy, nie, to jest, dobra, no kupimy sobie siedzibę i jeszcze chciałem skorzystać z tego, żeby kupić sobie, yy, znaczy, no właśnie tu teraz siedzibę, yy, czekajcie, tą za darmo. Dosłownie nic nie zmieniamy. I słuchajcie, taki szybki wstępik, jesteśmy u Lestera, ale e, jedziemy do Daxa. Znowu kolejna misja u Daxa, bo jest szybki zarobek. A słuchajcie, ja będę mógł, e, uwaliłem auto, ale to nie ma, nie ma problemu. E, przed odcinkiem, dobra, ale no mogę szybko zarobić, a na przykład żebyście się nie ludzili, to też mogę misję od Franklina Clintona, bo tam chyba współpracuję się z nim e, i po prostu mogę tak robić naprzemiennie, ale wolałbym u Daxa pocisnąć i na przykład wiecie, misja u Daxa, misja u Daxa i tak dalej, nie? No więc e, nie chciałbym też tak, ale też myślę, że teoretycznie no to jest szybko tylko na grind, chyba wam mówiłem. Dobra, nieważne, no to jest na grind, więc musimy tak robić, ale na przykład ja bym chciał zrobić se napad na kasyno na przykład. No. Nie wiem, czy się wzbogacimy tak szybko, ale no słuchajcie, miałem krótką przerwę pomiędzy nagrywaniem Sons of the Forest a tego, a teraz w ogóle nie mam przerwy, no i widzowie, świetnie się czuję. Świetnie się czuję, no w tym samym outficie nawet, nie? Kolejne pięćdziesiąt koła, bogatszy. Czekajcie, tylko się wody napiję, bo naprawdę już gram od trzynastej.
Good to see you.
What's up? Huh?
A jest druga.
Yeah?
Focus.
Whoa, too close.
Jak dłużej? A co tu jest?
Come back soon.
Nie, dobra, kupmy sobie coś, o na przykład taki karabin. No bo to tyle. No więc jeszcze się napiję. I to jest tyle, myślałem, że M K dwa może będą. Ale jednak nie. Dobra, mordo, no już.
It's you. What's up?
Right here.
Nie, ja się jeszcze pokręcę.
Later, dude.
To można w lotki pograć, wrzut, znaczy wrzutki. Dobra, no już.
Good to see ya.
Musisz...
Make friends.
Nie wiem, pokręćmy coś się tu. Dobra widzowie, jak Dax nie może, to lecimy zobaczyć e, siedzibę Franklina Clintona. Jak Dax nie może. Nas wygonił totalnie. Um, tu jedziemy zobaczyć. No jak nas wygonił totalnie, no to... Znaczy nie, że wygonił, ale trzeba czekać jakiś czas, więc no słuchajcie, nie będę marnował odcinka. No bo teoretycznie mógł poszedł do kosza i mogłem poczekać, ale no nie będę marnował odcinka, jak już coś tam zrobiliśmy. No to jedziemy sobie do Duck, znaczy do Franklina Clintona i tam sobie nowe biuro zobaczymy. No więc to jest też fajne, że możemy... No to jest też fajne, że po prostu mamy dwa wyjścia, jak Dax nie może, no to lecimy tego. Fajnie, bo na przykład fajnie, fajnie tak na przykład się, wiecie, będziemy wzbogacać, będziemy robić te misje, znaczy i tak pewnie to większość idzie na asortyment na razie, na, na opłacenie, ale no to wiecie widzowie. A ciekawe jak, a nie, z minigun to się nie, bo miałem taki myśl, jak doładowywać tego miniguna amunicją, jak nie można przecież, nie mogę w zwykłym ammunition, bo to potrzebuje sto dziesięć milionów, znaczy sto dwadzieścia tej mocy, znaczy levelu, no. Ja mam ósmy, więc właśnie się zastanawiam, ale można sobie kupić przez e, tego, jak to się nazywa, mm, przez amunicję tutaj macie. Widzicie, zrobię amunicję, dobra, wchodzimy, słuchajcie, cutscena będzie. Będzie cutscena jak nic. I słuchajcie, tutaj już możemy następ-, w następnym odcinku za-, zacząć.
Welcome to your office, sir. I'm your new executive assistant.
To jest organizacja.
I'm here to make life as easy as possible and to help this business run efficiently. The recreational area slash breakout space, going through to the executive suite.
No.
We're all set up to grow this company with everything a modern executive could want.
Ale nie ma tu Franklina. Ja nie mogę, ale jestem tego.
There's the boardroom.
No nie ma tu Franklina Clintona.
The panels are easily swapped, so you can install a gun locker or a safe whenever you want to.
Jezu, ja spierdzieliłem, bo to jest co innego.
It's possible to knock through here and add some personal quarters, somewhere to lie down, take some me time.
Ale za darmo.
Look at the Dynasty eight site for details.
Ja nie mogę.
Most important of all, though, is your executive terminal.
Ale spierdzieliłem. A nie, jednak mogę SecuroServ.
Here's where you'll access the SecuroServ Special Cargo Network to take this operation to another level.
Dobra.
I'll tell you all about it when you first log in.
No to
So that's it. Take a look around, get settled in.
jest fajne. Widzicie?
I'm at the front desk or on the end of the phone whenever you need me.
Dobra, no jesteśmy. Dobra, let's go. A ona to opowiada jakby tak... Dobra, no, siema.
I told him I've got an M B A. Boss, there's an update on SecuroServ. This is big.
Ładnie, ładnie. Zobaczymy co SecuroServ.
They moved into vehicle cargo.
A się na chwilę może.
Log into the terminal and I'll talk you through it.
Najpierw. No, słuchajcie, byliśmy ostatnio po tej takiej tego fazie, że,
She's got thrush?
że można, że nas już nic nie zatrzyma. Dobra, weźmy, zobaczmy.
Okay, I've set you up with username and password for the SecuroServ Special Cargo Network.
A!
Just hit login.
Bo ja...
Okay, you logged on? The homepage should be showing you three options: Special Cargo, Vehicle Cargo, and Special Vehicle Work.
No chyba kogoś... Ej, ale... Ej, mordo.
Special Cargo has been up and running for some time. You buy a warehouse, then purchase illicit goods you sell on for profit. Vehicle Cargo is their new offering. You purchase a vehicle warehouse, then SecuroServ puts you onto different cars in the area to source.
Mordo. Ale ja nie mam tylu.
Once you've sourced the cars, you warehouse them and sell them onto a highly vetted customer base when you want to.
Ja nie mam... O! To będzie na przykład... O!
Special Vehicle Work's a little different.
Słuchajcie. To może być na przykład nasz cel.
These are complex operations SecuroServ have planned and prepared for clients using state-of-the-art customized vehicles.
Dobra, widzowie. No to słuchajcie. Wiecie, jaki jest już nasz cel.
They trust only their best performers with these tasks, so we'll need to make some headway with vehicle cargo before taking this on.
Dobra, ona mi tam gada, a ja słuchajcie, z wami się żegnam. I, albo dobra, jeszcze nie, słuchajcie, ona tam gada, a ja bym na przykład, yy, co, co jak wam bym powie, słuchajcie, no, my byśmy, sorry, czasami nie umiem się wysłowić, język, język polski, trudny polski, <laughs> no debil, dobra, wracając, no to co, co miałem na myśli, co jeżeli byśmy właśnie tak yy, uzbierali te trzysta tysięcy, bo ja jestem za, no słuchajcie, no to słuchajcie, umawiam się tak, robimy tę misję u Daxa, dopóki nie zrobimy trzystu tysięcy na tą siedzibę. Co wy na to? Dobra, no ja słuchajcie, dziękuję wam i widzimy się już na misji u Daxa kolejnej.